Dzień dobry, dzień dobry. Ja właśnie jestem e, zaparkowana niedaleko szpitala, do którego idę, bo mam dzisiaj mój pierwszy skan. I e, droga była całkiem w porządku, szybko dojechałam, jestem na czas, tylko nie chcę teraz marnować czasu, żeby na ostatnią chwilę się nie spóźnić. Zaraz wam pokażę, jak wygląda szpital. Nie wiem, czy w środku uda mi się cokolwiek nagrać, bo nie wiem, jakie są restrykcje. Nie byłam w szpitalu żadnym, odkąd zaczęła się pandemia. Także właściwie ostatnim razem byłam w szpitalu, jak urodziłam dziecko, także to było parę lat temu. Nie wiem, jak tam teraz wygląda i um, lecimy. O, tak wyglądam ja. Nie założyłam, e, nie założyłam selfie stick, bo mi się nie chciało. E, to znaczy, wiedziałam, że zaraz będę pakować kamerę do środka, więc nie założyłam. Znaczy do torebki do środka. Także, także właśnie tak wyglądam dzisiaj. Widać mi trochę brzuszek ciążowy, <laughs> ale to mówię, jakbym nie miała nadwagi, to by nic nie było widać. No także mogę się tym usprawiedliwiać. Wyglądam, jakbym była w ciąży, ale to nie do końca jest ciąża. Widać od dołu trochę brzuszek, ale z zewnątrz jeszcze by nie było widać.
Ja już wróciłam z U S G. Słońce świeci, gorąco jest jak w piekle. I słuchajcie, teraz tak. Teraz tak, dwunasty tydzień jest pierwszy U S G, czyli takie jak było dzisiaj. Z U S G wynika, że jestem równo trzynaście tygodni, a z matematycznego wyliczenia wychodzi, że jestem dwanaście tygodni i dwa dni. Ale wiecie, jak to jest. Zmierzone było dziecko i e, musi być ewidentnie większe. Jest około, tak około kciuka wielkości. E, co jeszcze? W ogóle, czy ja mam tutaj może rozmiar paluszka? E, jest napisane czternaście centymetrów, ale nie wiem, czy to jest długość. Czy to możliwe? Musiałabym porównać z moimi poprzednimi ciążami. Ale jakby było czternaście centymetrów, to by e, miało sens, dlaczego jest trzynaście tygodni. I teraz tak. Dzisiaj było mi pobrane też, e, pobrana była krew, żeby sprawdzić e, poziom ryzyka ewentualnie na syndrom Downa. I w tym samym celu była też zmierzona odległość tutaj z tyłu na U S G, e, midwife, jak to mówi położna, zmierzyła taką odległość karku. Nie wiem, czy to jest tkanka tłuszczowa, czy co, ale e, to jest tak odtąd do końca w środku zmierzyła, ile tam tego jest i jak już mierzyła, to powiedziała, że wygląda e, zupełnie normalnie, ale powiedziała, to nie może być oficjalna, otw-, oficjalne potwierdzenie, musisz pójść i zrobić badania i wtedy wiesz. I teraz tak, e, jeśli chodzi o wyniki takiego badania, to ja zazwyczaj dostawałam też em, list, z mniej, e, czy jest małe ryzyko, czy jest duże ryzyko. Oczywiście u mnie wszędzie było zawsze małe ryzyko, także fajnie, ale mi powiedziano, że, czyli tak jak zawsze, że jeżeli wszystko będzie ok, to nikt się ze mną nie będzie kontaktował, a jeżeli, e, będzie coś nie tak, to do dziesięciu dni będą się ze mną kontaktować, żeby tam dalej, e, sprowadzić, wiecie, wie-, żeby dalej pociągnąć, e, temat i pewnie mnie uświadomić i tak dalej. I teraz tak, em, widziałam U S G, na U S G mojego bobaska, jejku, jaki on jest prześliczny po prostu, ten mój maluszek, taki jest słodki, idealny, proporcje, wszystko takie, mm, taki słodziaczek. Ojejku, widziałam główkę, mózg, e, nosek, oczy, <laughs> język, widziałam, e, rączki nawet, bo machał sobie, to widziałam nawet kostki, takie podwójne, wszystko fajnie, tutaj ten paluszki, e, pupcie, wszystko super, widziałam, się obracał, skakał sobie. E, jestem... Idę o zakład, że czułam te ruchy, jak ona mi tą, przy, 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 wiecie, ten do U S G przy, przy, no, przyciskała do brzucha, to jestem, po prostu daję rękę sobie obciąć, że czułam te ruchy, jak ten maluszek się ruszał. Jak się zapytałam, czy to jest możliwe, powiedziała, że nie. Ale to ja wiem, co czuję, a nie ona, także... Znaczy ja wiem, że to niby nie powinno być możliwe jeszcze przez kilka następnych tygodni, także jestem tego świadoma, ale jak ona to przyciskała, to jestem, jestem pewna, że czułam.
Te właśnie ruchy, jak on nam skakał sobie, ten maluszek. Mówię on, ale to nie jest, że podejrzewam, że to będzie chłopiec. Chociaż wiecie, jak to jest. Dwóch chłopców mam, także nawet bym się nie zdziwiła. A jeśli chodzi o zdjęcia, w ogóle wszystko, wszystko piękne, takie, a nie mogłam nagrać video, nie, nie pozwoliła mi włączyć telefonu, żeby tam nagrać, e, nagrać jakiś filmik tego ekranu. Ona cały czas też do mnie mówiła o badaniu, może to dlatego, że do mnie mówiła o badaniu, a to nie była prywatna wizyta, w której mogłabym ewentualnie sobie zażyczyć. Może właśnie po to się chodzi na te prywatne, bo na takich ci nie dadzą. E, a jeśli chodzi o zdjęcia, to trochę jestem zawiedziona, bo akurat mi dała takie zdjęcia, kiedy e, maluszek podobno podniósł rączkę i wziął paluszek do buzi i, i wygląda tak, że, że po prostu wygląda, jakbym się spodziewała jakiegoś ptaszka. Widzicie? Ma dziób. <laughs> O nie, ma dzioba. Dlaczego ja mam trzy takie same zdjęcia z dziobem? Dlaczego? Widzicie? Wszystkie są takie same te zdjęcia. Dostałam trzy takie same zdjęcia z dziobem. Oj. A taki mój maluszek jest idealny, był po prostu przepiękny, wszystko było tak ładnie widać. Albo jak ta rączka była podniesiona, ale nie, to dostałam akurat taki, gdzie ma dziób. Ach, szkoda. No ale najważniejsze, że ja wiem, jak wygląda i widziałam, wszystko jest, wszystko jest w porządku. Także nie mogę się już doczekać, żeby powiedzieć o tym światu tak naprawdę. Dzięki, że byliście ze mną i będę Was informować o kolejnych krokach.